Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dzisiaj mamy takiego buksika z 8 kartami. Musiałem niestety rozerwać, więc tutaj paczki są. Musiałem sprawdzić, czy na pewno wszystkie są, ponieważ zamawiałem to przez internet, a wiecie, często, często <laughs> dostaję jakieś braki. I co, zrobimy sobie pojedynek dzisiaj. Valverde Momentum kontra Raphinha Momentum. Jak wiecie, jeszcze nie trafiłem żadnego Momentum, udało mi się zakupić takich. Valverde nawet nie wiem, czy nie wymieniłem, już nie pamiętam. Ale trochę saszetek jeszcze mamy za ligi. Może trafimy, może w tym trafimy. Z tego, co widziałem, to w każdej saszetce mamy, w sensie mamy po dwie saszetki różne. Właśnie Mbappé, Alvarez, Nico Williams, to znowu Alvarez, Yamal, Mbappé, Yamal i Nico Williams. Więc fajnie, że mamy po dwie z każdego. W sumie to i tak miałem tutaj, to mogłem sobie wymienić, ale dostaliśmy wszystkie takie same, więc spoko. I co? Otwieramy. Zaczniemy od zwycięzców ligi, czyli FC Barcelony. Zobaczymy, co trafimy. Mam nadzieję, że Barcelona tutaj wygra, tak jak ligę, <laughs> Puchar i Super Puchar z Realem Madryt. Mamy z Majorki Larina, Super Crack Zubimendi. To może odłożymy sobie super cracki tutaj na razie. Mamy Diamante. Kto to jest? Padilla. Diego chyba nie miałem, więc fajnie, że się trafił. Na razie będę tutaj odkładał, a potem gdzie indziej bazówki poodkładamy. Bamba z Celty, Sevilla, Pimienta. O Jezus Maria, tak? Dobrze przeczytałem? Pimienta, no. I mamy Alfona z Celty. Dobra, co by tu otworzyć? Może Nico Williams otworzymy. Zobaczymy, co tutaj mamy. I od razu nam świecące się pokazuje. Ale to jest... Ojeny, zagięty róg ma strasznie. Czemu tak? Air Force, Mumin i Lejune. Wiecie co? No ta Barcelona i Real Madryt tak nie leci zbytnio, to może ja będę wkładał te świecące tak. I trochę was poprawię też. O. Dobra, będzie więcej widać? Czy nie będzie? Może jeszcze oddalę. Dobra. Mamy bramkarza. Guantes de Oro. Batalia. Batalla. Jezus Maria. Ricardo Rodriguez z Betisu. Ejuke z Sewilli, z Betisu Altimira i ze Espanyolu Gonzalez trener. No na razie słabo. <laughs> Żadnego nie trafiliśmy z Barca ani Realu. No to może Mbappé trafi nam kogoś z Realu.
Zobaczmy, tam jakaś czarna się kryje. Czyżby super crack? Najprawdopodobniej. A nie wiem. Mamy Cabrerę ze Espanyolu. I mamy Cubarsiego. Super. Z Barcy. Pierwszy punkt. I co my tu mamy? Impactos. Fabio Silva z Las Palmas. To jeszcze nie trafiliśmy. I chyba nie miałem jej. A, bo to jest New Master 11. Logan Costa. Niestety jego mam. Będę musiał w ogóle uzupełnienie albumu niedługo nagrać, ponieważ trochę tych kart już doszło, a ja jeszcze chyba nie zrobiłem ani jednego, z tego co kojarzę. Carlo Ancelotti, trener. A, to tutaj wpada, czyli mamy 1-1. I z Sewilli Lokonga. Dobra, kogoś jeszcze nie otwieraliśmy, Alvareza nie otwieraliśmy. Więc zobaczmy, co tam u niego. <clears throat> Wyrzucamy i Halera z Deportivo. Super crack, pięknie, Carvajal. No jego zabrakło w tym sezonie w Realu Madryt. Jakby on był, to trochę Real myślę, że lepiej by sobie poradził w tym sezonie z Mbappé. Guantes de Oro, powtóreczkę trafiliśmy, Batalla. No tego nie lubię bardzo, na odcinku trafić powtórkę, masakra. I co? Borja Mayoral z Getafe. O, Real Betis i Antoni. No to jest traf dopiero. Gołta trafiliśmy. I Bordelas z Getafe. Antoniego to odłożymy sobie tutaj, bo to wyjątkowy gracz. <laughs> Dobra. Ten Yamal musi nam szczęście przynieść. O, już mi gaśnie tutaj coś, czekajcie. Pyk. I zobaczmy. I mamy coś, mamy jakiegoś chyba Golden. Ballon d'Oro znaczy się, z Realu Madryt. To jest Bellingham albo Mbappé? Czy Vinicius też jest? To jest Vinicius. Chyba tak jest, mamy Viniciusa. Chyba, a może nie mam? Nie, Bellinghama dwa razy na pewno trafiłem. No to Viniciusa albo pierwszy raz trafiłem, albo drugi. Pięknie. Super. A tu akurat mam Rafinhę, Brazylijczyka. To może w następnym odcinku zrobimy pojedynek. Vinicius kontra właśnie Rafinha. Możemy tak zrobić w sumie. I kogo tu mieliśmy? Escugo. Piękny traf. No, Yamal przyniósł szczęście i patrzcie to. I mamy Militao i Rudigera z Realu Madryt również. Odłożymy sobie ich tak na bok może. O kurde, już mi poleciał. Folikę by się przydało go włożyć. I jest już 4-1 dla Realu Madryt. No nieładnie. I kto tu jest? Sucic z Realu Sociedad. Las Palmas Pelmarat.
I Gritish z Matko Jedyna. Rayo Vallecano? Dobrze mówię? Czy źle? Mamy tutaj Las Palmas Lloydokie i Super Crack De Paul. I tam mamy chyba New Master 11 też. Tak jak tutaj. Tak mi się wydaje. I co? Atletico. A tu mamy Diallo. New Master 11. Piękne trafy. Mogłem Atletico w sumie dać. A, nie mam momentu z Atletico chyba. Madryt. Nie kojarzę. Tutaj kolejny New Master 11. No, ładne trafy. Fajna paczka. I Dani Olmo jeszcze wlatuje. 2 punkty dla Barcy. Gdzie lecisz, Raphinha? Kogo mamy? Barsicia i Aleny. Dwie paczki nam zostały. No, Mbappé zostawię na koniec, to może trafi kogoś z Barcelony. Szkoda, że nie mam żadnego momentu właśnie na odcinku, bo bardzo bym chciał trafić chociaż jednego z tej serii. Artis Elustan... Jak on ma? Elustondo. Foulquier, Valencia. Impactos Juan Cruz. Ale ma dziwne zdjęcie. A nie, bo to jego włosy są takie z tyłu jasne ma. Myślałem, że to twarz jest. I mamy Vamos, Bade Saul i Luque Bacchio. Wydaje mi się, że Vamosów tak rzadko trafiam Vamosy. Mam wrażenie, że mam więcej tych właśnie Ballon d'Oro niż tych kart Vamos. I to jest powtórka w ogóle. Już się trafił i co? I powtórka. <laughs> Niestety. Czekajcie, odłożymy tak tu. I tego tu. I mamy Koba z Getafe i trenera Garcia z Villarreal. I została nam ostatnia saszetka z Mbappé. Zobaczmy, co w niej mamy. Z Atletico Madryt od razu piłkarza. Barcelona już chyba nie ma szans. Musiałaby 3 karty trafić tutaj w tej paczce. A tu mamy Barriosa, influencera. Tak? Tak, influencer. I tu mamy jeszcze <laughs> trenera Realu Madryt na karcie specjalnej. Karcie Master Mister. To jest moja powtóreczka. W ogóle jeżeli chcecie, to możecie wejść na Vinted i napisać do mnie. Ja tam sprzedaję karty. Nie mam wszystkich wystawionych, bo tego mam ogrom. Więc jeżeli wam czegoś brakuje, to możecie pisać o wymianę lub właśnie kupno. Czy sprzedać mi chcecie coś. Czasami też kupuję od widzów. Mamy Samuela Lino z Atletico Madryt, Cardenasa z Rayo Vallecano, Roberto Fernandeza, Espanyol, Real Sociedad, Aquachili. No i co? Niestety tym razem Real Madryt wygrał 4-2. Do tego się nie spodziewałem. Myślałem, że Barcelona tutaj rozwali.
A tu proszę, niespodzianka. I co? Fajna nam się karta trafiła. Balon de Oro. Nie będę narzekał, bo mogło nic, nic nie wpaść. A tak to będę miał na wymianę, jeżeli go mam. Ale jeżeli mam, to może porysowanego, bo może kupiłem. Nie jestem pewien właśnie, nie mam albumu przy sobie. Niestety, a nie kojarzę, bo dawno nie zerkałem do niego. To mój pierwszy odcinek po przerwie. No ale co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu, zostaw łapkę w górę, to mi bardzo pomaga. I zapraszam na shorty albo na film o 6 rano następnego dnia. Cześć.